Masz jakieś dragi? Rozwalę cię, dupku. Przeciwko czemu mamy się dziś buntować? Nic się nie liczy. Jaki jest podstawowy wymóg systemu autokratycznego? Ideologia, frustracja, dyscyplina. Władza dzięki dyscyplinie. Po co to? Chcę wam coś pokazać. Czujecie to? Stajemy się jednością. To jest siła wspólnoty. Uwielbiasz być ich idolem. Ja nie biorę rano tabletek, żeby zagłuszyć lęk przed szkołą. Dzień dobry. Dzień dobry, panie Wenger. Należymy do jednego ruchu. Fala daje nam cel, ideały warte walki.
Jak skończy się eksperyment z faszyzmem?
Nie daj sobą pomiatać. To się wymknęło spod kontroli.
Fala.
Uciekaj albo strzelę ci w łeb.
Zobacz na kanale FilmBox.